4 lata więzienia, grzywna w wysokości 60 tysięcy złotych i konieczność zwrotu 70 tysięcy to nie jedyne konsekwencje przyjmowania łapówek przez Janusza K. z Kościerzyny. Mężczyzna został właśnie wydalony z zawodu sędziego. W kwietniu sędzia Janusz K. został uznany przez Sąd Okręgowy w Koszalinie winnym przyjęcia 140 tysięcy złotych łapówek. Sprawa ciągnęła się od 2008 roku. Zgodnie z wyrokiem mężczyzna miał stawić się do aresztu 24 sierpnia. Nie zrobił tego jednak, a do sądu wpłynął wniosek o odroczenie kary i wstrzymanie wykonania wyroku. 27 sierpnia Sąd Dyscyplinarny przy Sądzie Apelacyjnym w Gdańsku wydalił Janusza K. z zawodu sędziego. Wyrok nie jest prawomocny, można się od niego odwołać do Sądu Dyscyplinarnego przy Sądzie Najwyższym. Przypomnijmy, że Janusz K. został skazany prawomocnym wyrokiem za przyjmowanie łapówek w zamian za wydawanie korzystnych orzeczeń i pisanie apelacji. Prokuratura zarzucała kościerskiemu sędziemu przyjmowanie nie tylko pieniędzy, ale też artykułów spożywczych, m.in. wartej 300 zł ryby w galarecie. Janusz K. miał również przez kilka dni korzystać z użyczonego mu samochodu osobowego.